Cześć, witam. Zegary pokasowane i jedziemy na Podkarpacie. Czy warto kupić auto elektryczne? Jakie auto elektryczne kupić? Jeśli masz takie pytania, to chętnie pomogę Ci w odpowiedzi na nie. No i statystyka dojazdu do Rzeszowa, przy czym do Rzeszowa zajechaliśmy w półtorej godziny, a pół godziny plątamy się już po Rzeszowie. A teraz jedziemy do Mariusza z firmy Sanektor. No i jesteśmy w Rzeszowie pod Kauflandem. Dzisiaj gonię od siódmej rano, godzina piętnasta. I co tu słychać? trzysta cztery kilometry przejechałem w cztery godziny dwadzieścia i jeden dziesiątych zużycie. Parę kilowatogodzin podładowałem sobie po drodze z gniazda siłowego przy okazji nagrywania testu trójkołowca elektrycznego. A teraz idę coś kupić sobie do jedzenia, jakąś wodę, a przy okazji podładuję samochód. Gdzie dzisiaj dalej pojadę? Nadal nie wiem, muszę parę telefonów wykonać. Zapraszam na dalszą część odcinka już za chwilę. Co, kupiłem sobie soczek w Kauflandzie, skorzystałem z toalety. Mam do przejechania dzisiaj jeszcze sto kilometrów, przynajmniej taki jest plan. A w baterii już prawie sześćdziesiąt procent i dwieście kilometrów zasięgu. Znowu za dużo się naładowałem. Takie są problemy życia codziennego z autem elektrycznym. A, no i weszło mi dwadzieścia osiem kilowatogodzin, trwało to trzydzieści sześć minut. No i jesteśmy w Sanoku. Dzisiaj prawie czterysta kilometrów za nami, sześć godzin w samochodzie, a w akumulatorze pięćdziesiąt trzy procent. Wszystkie podładowania przy okazji jakichś załatwiania spraw, spotkań. No tak to wygląda w realu. No i patrzcie, no i patrzcie, gdzie dotarliśmy. Do Huberta pod jego tracker. A u Huberta jest i Tomek Żyłka, jest i Waldek. Chowają się tam. A ja ich już tam widzę. Także idziemy się przywitać. No i patrzcie, jesteśmy u Huberta. Świeci słońce, więc się ładujemy. A ładujemy się z tamtej fotowoltaiki. Ale w nocy słońce nie świeciło. Ale Hubert ma magazyn energii. Także w nocy ładowaliśmy się ze słońca, które świeciło wczoraj, a dziś ładujemy się ze słońca, które świeci teraz. I tym sposobem jesteśmy przeźroczyści z tym autem elektrycznym dla sieci. Idziemy zobaczyć, jak tam maszynownia wygląda u Huberta. Byłem tutaj, zapraszam na jego film sprzed, sprzed jakiegoś czasu. Zobaczymy, jak to wygląda dziś. Jesteśmy w Sanoku, zaczynamy podróż powrotną do Krakowa. Samochód naładowany do siedemdziesięciu pięciu procent z fotowoltaiki oraz z magazynu energii u Huberta.
No i jesteśmy w okolicach Strzyżowa, tu jakieś remonty, wahadełka. Dzisiaj jazda taka nie za ciekawa, bo duży ruch, sześćdziesiąt trzy kilometry godzinę dwadzieścia, ale za to zużycie nieduże, jedenaście i dwie dziesiąte kilowatogodziny. Tak to się prezentuje. A co nam tu pokazuje do Krakowa, że będziemy na szesnastą szesnaście. Natomiast generalnie jestem głodny, a w Strzyżowie jest stołówka rodzinna, taka, e, taka jadłodajnia z przepysznym domowym jedzeniem, więc spróbuję tam zawitać. Co ciekawe, za tą godzinę dwadzieścia jazdy i troszkę postojów w jakichś korkach, czy na myjni jeszcze byłem, czy pod sklepem, zużyliśmy tylko osiem procent baterii. No i obiadek zjedzony, czas dojazdu zepsuliśmy, szesnasta pięćdziesiąt dwa teraz. I finalnie do celu dowieźliśmy jedenaście procent baterii, dwieście trzydzieści pięć kilometrów przejechane, trzy dwadzieścia siedem czas jazdy, siedemnaście i pół zużycie. A jak zawsze dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia.
Skręć w prawo.
Cześć!